Tradycyjnym obrzędem dzielenia chlebem rozpoczęły się dożynki w gminie Tuchów.
Tak, tradycyjnie w przedostatni weekend sierpnia spotykamy się, aby świętować dożynki. No jest to święto rolników, wiadomo, że jest ich coraz mniej, ale należy się im szacunek za to, że jeszcze uprawiają ziemię i dbają o to, żebyśmy mogli z tych plonów korzystać. To, co powiedziałem, przyjmując chleb, żeby mieli zawsze satysfakcję z tej pracy, którą wykonują, a ziemia, którą uprawiają, dawała im obfite plony. Gospodarstwa są niewielkie, średnia wielkość gospodarstwa w gminie Tuchów to niewiele ponad 2,5 hektara, ale są to gospodarstwa, które są nastawione na taką domową produkcję, właśnie na swoje potrzeby. Co prawda są i gospodarze, tak jak tegoroczny starosta dożynek, który ma 60 hektarów, ale to są naprawdę wyjątki. Ja myślę, że ta tradycja od lat realizowana nie tylko w naszej gminie jest piękną tradycją i mam nadzieję, że to będzie kontynuowane w ten sposób, że będziemy oddawać szacunek tym ludziom, którzy trudnią się pracą na roli. I taki jest główny cel, bo tak to było wielokrotnie podkreślane także w homilii księdza proboszcza, że to jest święto dziękczynienia, a ja dodaję zawsze, że to jest również święto radości. I dzisiaj już teraz całe popołudnie spędzimy na radości.
Pogoda nie przeszkodziła w radowaniu się podczas święta.
Przepiękna uroczystość dożynkowa, pomimo może niezbyt sprzyjającej pogody, mnóstwo mieszkańców, to znaczy, że mieszkańcy wspierają rolnictwo nie tylko właśnie przy okazji różnych tam dyskusji na temat rolnictwa, ale przede wszystkim chcą podziękować również rolnikom, tym, którzy dbają o to, po to, żebyśmy przede wszystkim mieli zdrową żywność, żebyśmy przede wszystkim mieli dostęp do owoców, warzyw. To przepiękne. No myślę, że to jest przede wszystkim tożsamość, nasza tożsamość kulturowo-społeczna, że od setek lat rolnicy, kiedy kończyli właśnie pracę w polu, prace związane właśnie ze żniwem, że mieszkańcy dziękowali wpierw Bogu za pogodę, która pozwoliła przede wszystkim zasiać, ale również i zebrać to zboże. I oczywiście wyrażali wielką radość również dla tych wszystkich, którzy pomagali tym rolnikom, że po to, żeby oni mogli w sposób bezpieczny, ale również normalny funkcjonować. Dzisiaj na rzecz rolnictwa pracuje wiele różnych instytucji, tych samorządowych, rządowych, mnóstwo również podmiotów gospodarczych. W związku z tym myślę, że to jest taka dobra okazja z jednej strony do podziękowań, a z drugiej strony również do takiej refleksji, żebyśmy nie tylko dziękowali rolnikom podczas dożynek, podczas takich spotkań z rolnikami, ale również żebyśmy na co dzień pamiętali właśnie o ich ciężkiej pracy.
Podczas uroczystości nie zabrakło tradycyjnego przeglądu wieńców dożynkowych.
No, zaprezentowało się 14 Takich delegacji dożynkowych. Gościnnie po raz pierwszy przyjechała do nas również delegacja z Bistuszowej. Jak pani widzi, wieńce są przepiękne, przepięknie wykonane. No myślę, może nawet nie myślę, ale jestem przekonany, że tradycja nie zaginie i nie ginie, po prostu z pokolenia na pokolenia przekazywany jest ten obyczaj robienia tychże wieńców. No, wieńców widać naprawdę wspaniałych, różną techniką. Oprócz zboża są i kwiaty, owoce. No po prostu wszystko to, co potrafi ozdobić ten wieniec dożynkowy.
Były także życzenia dla rolników w dniu ich święta.
No, ja życzę przede wszystkim tego, aby nasi konsumenci z regionu tarnowskiego szukali właśnie produktów, które są tutaj produkowane.